Siemano, z tej strony Kuba, to jest kolejny odcinek z gry Star Wars Battlefront 2, na który teraz serdecznie zapraszam. W dzisiejszym odcinku zagramy w tryb bohaterów i złoczyńców. Jestem po stronie złoczyńców, czyli gram dzisiaj w dzisiejszym odcinku Grievousem. Oczywiście co teraz jest. O, mamy tutaj Vadera, Imperatora, Vadera i Dooku. Okej. Kenobi, Hanek, Leia i Anakin, dobra.
Tatooine dla niektórych jałowe pustkowie, dla innych jałowe pustkowie, na którym ośmieszy się dziś całe mnóstwo wielkich wojowników.
Dawno nie było tego nagrywania, ale no od czasu do czasu mogę coś przynajmniej nagrać, ale niestety na to nie mam czasu, bo oczywiście zacząłem grać w Star Wars The Old Republic, nie wiem, czy ktoś kojarzy, ale niestety to jest taka długa gra, ale przy okazji po tym Old Republic to
Pierwsza krew na pokojowo nastawionych negocjatorów.
coś ten, bo czy po tej grze to mogę potem sobie nagrać jakiś kolejny odcinek, jak przykład z Battlefronta, czy też CS-a, albo z LoLa.
Nieczyste zagrywki opłaciły się ciemnej stronie.
No zależy jak to będzie z tym moim kanałem, więc no.
No proszę, bohaterowie też bywają bezlitośni.
O kurde. Chyba Leia. Tak. Uuu. No Leia to jest dobry support i Hanek.
Sprzeciwiasz mi się?
Ojej. No Anakin ma dobre karty. Ja bym wziął tu redukcję. Albo nie, nieważne. Dobra. A, już. Damy Kenobiego.
Zwyciężcie!
No wreszcie kogoś mówił. O, ładnie.
Mniej zła drużyna wychodzi na prowadzenie.
Co to Hanek był? Tak, Han. Mogę wziąć chyba tego Kylo Rena, ale postanowię, że zostawię sobie Grievousem.
Ciemna strona dalej przyćmiewa światło.
Cóż za pycha, nawet jak na
A tu Dooku chyba nie. Nie, to był Obi-Wan.
Czekaj.
Aj. Ale ładnie mi tu. No chodź.
Wygrana bohaterów staje się już stereotypem.
Pokażcie im, co to!
Mhm. O, Luke chyba. Nie, Yoda.
Najlepiej tym Grievousem to gra ten Mark Toruń. No, jak ktoś kojarzy tego nika, tego użytkownika, czy też gracza, to on najlepiej gra tym Grievousem. No.
Dokąd to się wybierasz?
I'm coming for you! Jak mówi Mark Toruń, nie? D.
Prowadzenie po stronie dobra i światła.
A, jak ja gra Hanem i Leia, to już jest przegrany. Znaczy, jakbym wziął Kylo Rena, to bym jeszcze odwrócił ich losy. No ale dobra, niech będzie już. Ale niektórzy myślą, że Grievous jest dobry, ale Marki Toruń, on dobrze gra tym Grievousem. Ja tak nie, ja potrafię dobrze grać tym, albo Vaderem, albo Dooku. O, i Kylo Renem. O! Coś mi się poprawia. Coś mi się poprawia. No. No po prostu. Tak czasami od czasu do czasu mogę sobie odcinek sobie jakiś nagrać, ale za bardzo nie mam czasu, <laughs> bo tak wakacje, no jeszcze nadal jest, tak? Są wakacje, więc nie każdy ma jakiś czas, żeby coś ponagrywać, coś, no.
Niespodzianka!
Brakuje jeszcze 50% zabójstw do rozpoczęcia serii komplementów.
O kurde. Teraz to Han. No, Han jest zawsze dobry. Bo on jak ma takie strzały, to wszystkich wymiażdży. Uuu.
Zmielić!
Chyba ktoś dobrze gra tym bohaterem.
Więcej do zabicia!
O, nie dostał.
Ścierwo! Razy więcej zabawy!
No już prawie, już jest blisko, naprawdę bardzo blisko. O.
Nie ucieknie.
No to trzeba się dobrze postarać, żeby wygrać. Ale niestety Han może wszystko zepsuć. Albo i Leia. O, Hana już nie ma. Teraz Leia podejdzie, albo... O, Yoda.
Twoja krnąbrność.
Gdzie on jest? A, tu jest. Ojej. Jaka szkoda. <laughs> Dobra.
Wasze posiłki przybywają za późno.
Nie, bo jakby Kylo Ren by był, to byśmy mieli jeszcze szans. A tak to Hanek i z tym oni są już... No właśnie.
Nie potrzebuję droidów, żeby z tobą wygrać.
Co oni tam wyprawiają? Czemu się tam kampią w jednym miejscu? <laughs> Dobra.
Organa zapycha zsypy na śmieci.
I po grze. Było tak blisko.
Po raz kolejny determinacja i odwaga księżniczki z Alderaan pozwala rozwiązać międzygalaktyczny kryzys.
No, było tak blisko.
Darth Vader znowu udowadnia, że nikt tak nie kończy dyskusji jak Lord Sithów.
No, mówi się trudno. No dobra, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jak się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. I widzimy się w kolejnym odcinku z gry Star Wars Battlefront na kanale. Czy tam niektórych odcinkach, z niektórych serii, no niebawem nadejdzie, więc a tymczasem trzymajcie się, cześć!